Dobra, siema, dzisiaj jest 4 grudnia, nagrywam odcinek z Bedwarsów, przywitaj się.
Elo, elo.
Zostawcie łapkę w górę, sub z dzwoneczkiem i dzisiaj będziemy grać BD 2 na 2 raczej. Ja już się będę budował tutaj do nich.
Okej.
Nie wydają się tutaj dobrzy, więc lecimy. Lacza tutaj zrobiłem, bardzo fajnego. Już są na środku, więc tutaj będzie walka. Beda jeszcze nie budowali.
Bala.
Grzybencjusz się nazywa. O, i dostał na hita, poleciał. Nie wiem, czy się opłaca jakoś tak szybko ich rozwalać, czy może męczarnią, że tak powiem, co o tym sądzisz?
Czy możemy szybko, żeby dużo gierek winów było?
No możemy tak zrobić i
Jeszcze dwa winy.
popróbujemy, widzowie, tutaj. Endstone'em obudowali to. Pierwszy to poleciał, znaczy ja z łapki Endstone'a nie będę bił, ty tak kiedyś robiłeś.
<laughs>
Jak chcesz, to możesz tutaj iść, bo ja ich tak tutaj będę bił.
Dobra.
To by mi się set, bo ja tu się mam zamiar wywalić. A zabiorę im cały generator.
Ja tam idę.
Ja chyba go nie zabiję. A nie, zabiję go, bo ja mu taką strefę daję. Ja takie im strefy wszystkim daję. Masz toolsy już?
Co?
Toolsy masz?
Mam.
W ogóle na moim teksturpaku nie widać tego. Nie widać szkła. I się nadziałem na to przed chwilą, ale...
Jeża.
Idę tam już. A i ty zginąłeś.
Tak, na przepał poszedłem.
Ale nie, to ja tu wygram już. Widzowie, widzimy się w następnej.
Koniec gry.
Widzimy się w następnej, to jeszcze nie koniec odcinka oczywiście. Już dołączyli do nas tutaj gracze. Taktyka znana już jest.
Dokładnie tak.
Tam pedał buduj. Nie musisz jakoś tam jakoś, bardzo mi się wydaje, ale już jestem na środku. A oni jeszcze beda budują i to... A nie. Się tutaj zlało z czymś, to nie. Oni z samego szkła póki co budowali chyba, tak. Więc nie wiem, co to jest za taktyka.
Ciekawa taktyka.
Ja postaram się ich szybko wyjaśnić tu. Od boków beda wjechać i wszystkich tutaj wykasować elegancko. No i fajna gierka była. Widzimy się w następnej oczywiście.
Licznie.
Kolejną grę już zaczynamy. Tak samo. Nie czekaj, o, już jest walka. O dziwo, nie czekali w generatorze. Dostali tak po... Jeden ma 6 HP, drugi 12. Lecą na nas.
Dobra.
Znaczy to jest do odbicia, a tak tylko po prostu ja...
Ja wjechałem w dwóch. No właśnie, a przed chwilą w środku był.
Ale czekaj. Ależ to ty za Pokemon eta.
Ale tam poszedłeś. Poszedłeś elegancko, ja też pójdę.
Poszedłem.
Ja też pójdę, ja mu beda zniszczę, ja im beda pójdę. I ja na 3 HP nie wiem, czy zrobię, więc ja po prostu do Voida wskoczę. No i co, lecimy dalej tutaj. Sporo mam już tego złota, żelaza. I takie ciasne te przejścia są, ale no. Trzeba tak żyć. O, tu poszedł na środek.
Poprzez wykorzystanie twierdzenia Pitagorasa udało mi się go się mi przechytrzyć.
Czy też się przydaje tutaj. Ja idę do nich do bazy nawet, sobie coś kupię może. Coś w skrzynce odkładali, albo nie działają.
Będzie leciał, jest przesyłka.
O, minęliście się tam, widziałem, ale ja jestem w bazie tu na spokojnie. Seta, wszystko sobie kupię. Możemy kończyć grę oczywiście, tak?
Tak, możemy czy musimy?
Nie musimy, ale możemy. No i widzimy się oczywiście w kolejnej grze, już 3 gry z rzędu oczywiście.
Okej, tak możemy.
Jesteśmy już w kolejnej grze. Czekamy na start i pokażę wam, jak coś się będzie działo, czyli pewnie za chwilę. Idealnie, tutaj się dobudowałem. Mapa dziwna jest taka, jakichś latających elementów jest. Oni dopiero nawet nie mają zamiaru na środek iść, nie mają w ogóle zamiaru. Więc ja się wrócę do bazy po jakieś rzeczy. Dobra, to chodzę tutaj do generatora. Kupię sobie, mam stack wełny, więc powinno wystarczyć wszystko. A ty już tam się wbiłeś ostro. Ja tulsy tutaj będę leciał z tulsami.
No mają po 6 HP, po 2 HP.
Próbuję coś zrobić. Wełnę mają niestety, nie sprzyja mi to, bo nie mam nożyczek. Kopię. Ok, 8. I co, kończymy? Kończymy oczywiście, że tak. Widzimy się w następnej, jeśli się uda. No póki co łatwo idzie, wygraliśmy tam chyba z 4 gry z rzędu. Dobra, jestem już na środku i oni dopiero spadli. Więc to może oznaczyć tak, że tutaj się próbował budować. Nie mówię, że mi się nie zdarzyło spaść, bo ja też wiele razy spadłem, ale... O, będzie walka zaraz, więc zobaczymy jak to... O, kolejny raz spadł. Ten na Godbridge'u tutaj we mnie leci. Co to jest w ogóle? Co to jest? Ale spadł oczywiście. Ja nie mam tych, ja nie mam wełny, więc nie wiem, co mam zrobić. Możesz przyjść mi pomóc tu. Nie wiem naprawdę, co mam zrobić.
Ja mam wełnę.
Czy mam coś takiego zrobić? Tu przejść. Nie, bo tu się zacznie wszystko po prostu niszczyć.
Już ci pomagam.
Dobra, ja docisnąłem, ale ja skaczę do Voida, bo ja tu nie będę się męczył z zero wełnami.
Znaczy ja jestem teraz skaczący.
Ale nie, nie, dobra. Mi brakuje tylko dosłownie wełny i tam ich rozwalę. Oj, tam już walka. Aj, się sknokał, ale nie, ja go zabiję spokojnie.
Tutaj chyba na Coxcrafcie nie gardują nigdy.
Udało mi się niestety.
Mówię coś, czy nie?
Co?
Mówiłeś coś? Bo tam ci przerwałem.
Nie, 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 nie.
A, tam się tak wciąłem w coś. Że tutaj mówię, że na Coxcrafcie nie gardują nigdy tak naprawdę. No, nigdy w życiu. Ja im beda już niszczę. Co to jest za obudowa beda w ogóle? Od góry jakaś taka, nie wiem, czy ją widziałeś.
Nie widziałem.
Skoczył tutaj już o dwóch.
Paździerz. Czy mamy kończyć grę?
No. Kończymy, kończymy, jak się uda, to kończymy. Tylko że patrzę, czy się uda. No, nie wiem, jak się tam do niego dostać. Robię takiego, nie wiem, jak to się tak nazywa do góry takie, że się raz patrzysz w górę, raz w dół. Oj. Wiesz, o co mi chodzi, takie w kopaniu. Matthew?
Lata takie matowskie.
No, mi tam skacze, nie wiem, gdzie ty jesteś za bardzo. O, no i dosięgnąłem go. No i widzimy się pewnie w następnej grze. 5 z rzędu tutaj się udało, oczywiście. Naprawdę łatwo to idzie. A, bo on mi tutaj już dał tak naprawdę autostradę do swojego tego, do swojego łóżka. To będzie najszybsza gra. Znaczy my z nimi wcześniej graliśmy. Nie wiem, czy z nimi też była taka szybka gra, bo to już dosłownie jest nie! 4-1 HP na tabie jest tam napisane.
Ogólnie.
Możesz kończyć grę. Do następnej przechodzić. A ja widzę, tutaj jeden poleciał.
Raz, dwa, trzy.
Albo mi się...
Grę kończymy.
No i grę kończymy. I spróbujemy jeszcze następną, bo tu już jest 6 oczywiście. 6 wygranych. Dobra, więc teraz lecimy. Może teraz więcej tutaj pokażę z tej gry, jak się coś będzie dziać. Nie wiem, czy się coś będzie dziać, ale zobacz. Ja się wrócę do bazy, żeby mieć tutaj wełnę później na ich atak. Zobaczymy. Złoto sobie ogarnę. Tam też przeatakuję. Linię mamy spoko, bo tu to tam...
Tulsy. Masz.
Nie mam, nie mam, nie mam. Trzeba będzie u nich może kupić.
Bo to tulsy będą niezbędne.
Nie wiem, czy się u nich da kupić tulsy, tak jakby. Się uda?
Znaczy można próbować w sumie.
Tylko żeby trzeba było to zrobić.
O kule.
On spadł? On spadł, dobra. Ja idę walczyć. Tak? Tulsy? Czemu tulsy? A no, tulsy rzeczywiście.
Kulki, o kulki jeża.
Nie, ja tylko tutaj... A nie, bo ja po prostu HP nie wytrzymam. Dzięki, dzięki. Rzeczy kupię to, to.
Posiadam pula.
No.
Lecę jeszcze toolsy wszystkie i spróbujemy dojechać. No i co, już chyba lecimy. Poszedł, poszedł. Trapa niestety na odcinku nie było widać, bo tam... O, swoim fireballem 6 HP stracił i TNT jeszcze pod nogi postawił, czyli 4 złota stracił w tym momencie, czyli stracił no naprawdę sporo. On myśli, że on mnie strapuje.
Pół HP mam dosłownie.
Oczywiście ja go naprawdę oszukałem w tym momencie. Mógłbym beda niszczyć w tym momencie, ale po prostu dałem strefkę, zniszczyłem beda, w timing jeszcze o dziwo. No i chyba skończyłem w tym momencie z łapki grę. Z łapki.
Ja zabrałem w finalnym kill.
No i dobrze, że zabrałeś.
Nie wiem.
No i widzowie, udało się 7 wygranych z rzędu, więc za to musicie zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Obejrzcie poprzedni odcinek, jeśli jeszcze go nie widzieliście. I co, my widzimy się już 5 grudnia, więc siema.